Nie? Zobaczcie, że wolność i równość nam się rozjechały. W sumie dwa hasła, które wsparł cały świat, ale jako że nasz świat uwielbia podziały, no nie mógł ich zostawić razem. Trzeba było wolność postawić naprzeciwko równości. To jest tak, że jeżeli coś jest po prostu jasne, oczywiste, widzimy to i tak dalej, ma to fajny wymiar poznawczy, możemy coś po prostu poznać, zrozumieć i tak dalej, ale jeśli coś nie jest jasne i klarowne, tylko ciemne, to ma to wymiar inny, czyli ma to wymiar przygody, ma to wymiar a, emocji. Byliście w takim miejscu kiedyś? Ja nie. I jestem cholernie ciekaw, co tu jest. Można się dostać w ryło. Jesteśmy w Blois. To, co mam za plecami, to jest Loara. Loara, czyli taka rzeka, wzdłuż której ciągnęła się taka sieć zamków, które jakoś tam fortyfikowały, dbały, można powiedzieć, o, o, o bezpieczeństwo Francji. Trochę taka linia Maginota. <laughs> No a tymczasem my sobie możemy się tutaj po prostu przespacerować i, i, i pooglądać w ogóle. To zobaczycie, jak to wygląda bardziej od strony miasta. I już. O, tak powiedzmy u nas patrzymy na, nie wiem, Toruń na przykład, tak? Czy, czy jakieś takie miasta w naszych kategoriach, powiedzmy, stare. No to oczywiście, no tutaj może nie jest to ta skala, co powiedzmy jakaś Jaffa, tak? No tam chyba ze cztery tysiące lat przed naszą erą już istniała jako miasto, jako osiedle, powiedzmy, takie rybackie. Teraz sobie przejdziemy przez most z osiemnastego wieku. Bardzo ważna, taka można powiedzieć, inwestycja komunikacyjna. Właśnie ona miała skomunikować ze sobą dwie części Blois, które było ważnym fortem. Chodziło właśnie o to, żeby ochronić Francję przed najazdami, które bardzo często miały miejsce. No i ten most po prostu tą osadę, która tutaj powstała ze względu na fort, relikwie, które tutaj sprowadzano po to, żeby uczynić to miejsce bardziej istotnym. Idziemy sobie na drugą część miasta. Ten brzeg Zdecydowanie mi się wydaje ciekawszy i taki chyba bardziej uczęszczany. Tak, trochę klimat jest dziwny, powiem, że jakby tak też w spojrzeniach i tak dalej, takie trochę bardziej zaczepne. Pospacerujemy. Tu jakieś, proszę bardzo, nieruchomości. Możemy sobie popatrzeć. Miejscówka. Galeria Sztuki. Wilson. Ciekawe, ciekawe. No, jakieś osoby, które tutaj wystawiały. Proszę bardzo. Galeria Wilson. W dużych miastach. To są duże skupiska, ludzie są przez to bardziej anonimowi. No więcej się takich, powiedzmy, niepokojących spraw tam wydarza. W małych to jest inaczej, ludzie się bardziej znają, nie? Ktoś coś zrobi, to od razu łatwiej namierzyć. Okolica na przykład podupadła i w tej chwili te domy na przykład już jakby nikogo na nie nie stać i w dużym stopniu są właśnie niezamieszkałe. Tam są jeszcze jakieś takie dalsze tereny. No tak, i na przykład jakby tak człowiek miał tutaj coś wynająć, nie? To wynająłby? Czy jednak by się dostrzegał, nie? To jest ciekawe. Przed chwilą jakiś taki pan był bez koszulki. Zmierzch zapada powoli w stronę rzeki. Ale pięknie. No nie mówcie, że nie. Uhu. To jest już, moi mili, dwudziesta pierwsza w tej chwili. Idziemy sobie, dwudziesta pierwsza. I zobaczymy trochę jeszcze ładnych krajobrazów. Blois. A tu w lewą stronę też jeszcze jakieś fajne rzeczy. Ale trochę taka ślepa ta uliczka. Dobra, idziemy tutaj, w tą stronę. Dwaj czarnoskórzy panowie przyglądali mi się. Cóż ja tu robię? Kim ja jestem, skąd i po co? No. I chyba powoli zaczynamy wchodzić właśnie w strefę rzeki. Ciekawe to. Ale do rzeki to to jeszcze nie schodzi.
Lecimy dalej. No i tak, tutaj mamy jakąś imprezę nad rzeczką. Fajnie, jest życie, jest życie. No, co tam się dzieje? Taka alkoholowa mocno. Nie będziemy się w to bawić i włączać. Idziemy sobie naszym znośnym tropem. Francja miała taki bardzo duży wpływ światopoglądowy w zasadzie na wszystkie inne państwa, które gdzieś tam zawsze, można powiedzieć, no tą taką humanistyczną filozofię francuską bardzo sobie ceniły i to podejście właśnie takie wolność i tak dalej, braterstwo, rewolucja, nie? Życie nocne też po tej stronie. Pięknie, pięknie, no właśnie to chodzi. To jest takie bezstresowe, fajne życie. Eee, No i teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w tej chwili. Tak, czyli patrzymy, co się, co się zmieniło i jak. Piękne krajobrazy. No i co? Głupio by było, było tego nie nagrać, bo coś tam, nie? Spróbujmy jeszcze zrobić taki myk, żeby puścić drona. Jasne, że mamy taką jakby sytuację, że są pewne miejsca, które są tak po prostu potwornie wypromowane, mają taką silną renomę, właśnie chociażby jak Paryż, czy w ogóle Francja, jako cały taki region duży. I no, w większości z nas to się trochę nie podoba, nie? Po prostu, bo jest cała masa innych pięknych miejsc na świecie, które warto odwiedzić, warto poznać. I, i ta Francja, i ten Paryż, to tak po prostu kradną trochę tą atencję, nie? Ale no to samo można powiedzieć powiedzmy o Rzymie na przykład, nie? Historia i w ogóle wszystko. No a z drugiej strony, czy jest to w jakiś sposób uzasadnione? Czy w tym jest coś z prawdy, tak? Czy, czy serio to wygląda tak, że te miejsca są tak piękne, tak urokliwe, że warto, że, że zasłużyły sobie na to. Nasz świat uwielbia podziały. No nie mógł ich zostawić razem.
Trzeba było wolność postawić naprzeciwko równości. Stworzyć tak, że mamy wolnościowców, wolność gospodarcza i tam każda inna, a naprzeciwko mamy równościowców, czyli socjaliści, tak? Liberałowie i socjaliści. A to była jedna rewolucja. Krwawe dziecko umysłów romantycznych. Ale słuchajcie, skończyć swoje życie w takim miejscu. Piękna sprawa. Tylko bym chciał, żeby ktoś ten film później jeszcze mógł ktoś zobaczyć. Jedyny. Jedyne życzenie zostało. Kurde. Nie, no bomba, to jest po prostu jakaś uliczka, tędy się da przejść. To kotek czarny. Ale jazda. No, nie no, powiem szczerze, że za dnia to by miało urok. Ale tak jak teraz, to po prostu powiem, że łeb urywa. To jest naprawdę super. Zobaczcie, tam też jakieś sklepiki i tak dalej. To nie to, że ja gdzieś tu się zapuściłem, nie wiadomo gdzie. Gdzieś tu nie jestem w jakimś totalnym Gwizdowie. Cały czas to są te okolice zamku. Ale Vespa, legendarny motor. Ten jakiś film był poświęcony, taki animowany. O, i zobaczcie, kogo my tu mamy. Nic. Nic jeszcze w sferze faktów się nie dzieje. O, proszę bardzo. No przepięknie, przepięknie. O, tu jaki kawałek. Myślałem, że będzie jakaś uliczka inna, a to jest taki po prostu zaułek dziwny. O, więc zobaczcie, co jest przede mną. Ciach. Tak sobie teraz idziemy. Nie? Jest domofon, jest. Ktoś tu mieszka. No. Romantyzm, który często tak się nam kojarzy w takiej popkulturze, powiedzmy, z jakimś takim romansidłem uzyskuje taki swój krwiożerczy wymiar. No jeśli spojrzymy na romantyzm, to tak naprawdę wszelkie te mroczne zjawy, upiory i tak dalej. Ta spirytualistyczna część to jest właśnie wszystko wynika jakby z romantyzmu, który... Ale świetne, zobaczcie jaka kołatka. Tutaj jest, ciągnie się, tam jest sznurek i dzwoneczek. No. I działa bez elektroniki. O, gabinet psychoterapii. Proszę bardzo. No. No to już w ogóle nie słychać nic. Jeżeli chodzi o to dudniące miasto, tutaj słyszymy przede wszystkim swój oddech. Schody. Ja lubię schody. I taki fajny łącznik między dwoma budynkami, który jest nad tymi schodami. Super. O, znowu jakiś kościół. Jak żeby to...
Je sais pas, mais après, je fais là maintenant, c'est un, c'est un peu trop, ça vient aussi.
Ogólnie to miasto w ogóle, to miejsce jest kompletnym odjazdem. Kompletnym odjazdem. I to jest też to, co lubię, że to nie są miejsca, które są pozbawione jakichś e, mieszkańców, ludzi, którzy tutaj coś robią i tak dalej. Te pierwszego dnia spotkaliśmy takiego chłopaka, artystę. Robił jakieś takie miniaturki. E, ale miniaturki w sensie w ogóle takim szerokim, czyli to nie chodzi tylko o to, że on robił jakieś e, obrazy, nie, miniatury, ale jakieś różne takie bibeloty i tak dalej. Całą masę różnych takich drobnych rzeczy, gdzie tam trzeba używać właśnie jakiejś lupy czy czegoś. Takie No. Tam już nie będę wchodził, bo to nie, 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 ale... No, idźmy sobie dalej.
Guarda che dove sta.
Z tymi właśnie, o, takimi ozdobami przy narożnymi. O, hasta la vista, baby. Super, to jest jakieś miejsce. Trzeba spróbować znaleźć. Nie wiem kompletnie, gdzie ja jestem. O kurde, ale zobaczcie, co tam się dzieje. Bomba. Taki spacerek. Jezu, Jezu. Dobra, idziemy dalej. Kolejna agencja nieruchomości. No, te nieruchomości tutaj jest standard w sumie w całej Europie. Ale ta banieczka nie jest bez końca. Nie jest bez końca. Nie jest bez końca. Mówię to jeszcze w czasie, kiedy tylko się gdyba na temat potencjalnej recesji i problemów gospodarczych, spadku akcji i tym podobnych rzeczy.
Mais voilà. Après, euh, la carte, on pense pas que je vais changer euh, d'ici là.
No przepięknie.
Spécial barbecue. Ouais.
Charlie Chaplin. Super. Tutaj takie buźki. Afryka Showroom. Tu kolejna jakaś galeria. Dobra, ja już po prostu zupełnie nie wiem, gdzie jestem w tej chwili, bo jakby jak zobaczyłem tą perspektywę w dół, to się zorientowałem trochę, że mogę być bardzo daleko. Super. Pięknie wyglądają te skały. One teraz w tym świetle wydają się takie fioletowo, jakieś takie Taki bardzo ciekawy kolor. Tutaj już na przykład jest inne światło. Te no są takie po prostu trochę szare i tyle. A tam jest takie zabarwienie właśnie. No taki fajny fiolecik. No dobra, no nic wielkiego. Podejrzewam, że tam można było iść z tymi schodami, ale no dobra, nie mam już na to czasu. No dobra, czyli mamy ten wątek wolność kontra równość, nie? Do tego wszystkiego mamy jeszcze braterstwo. To braterstwo jakoś tak chyba wyleciało z tego wszystkiego. A, oczywiście ma to duże znaczenie i braterstwo to jest ten wymiar, w którym właśnie trzeba byłoby się nad tym trochę pochylić, nie? I zastanowić, bo braterstwo, co to znaczy i skąd to się bierze, wszyscy jesteśmy braćmi, braćmi, siostrami. No oczywisty wymiar w tym jest e, chrześcijański, tak? Bracia, siostry i tak dalej. Wszyscy tam braćmi i tym podobne rzeczy. Trzeba byłoby się zastanowić, jak kategorie braterstwa były rozkminiane wcześniej. Nie, ja chyba muszę to jakoś spróbować zejść, bo to jest zbyt piękne, to są jakieś schody. Czyli ja nie będę pokazywał siebie, tylko zobaczymy, co ja widzę.
Ouais. Mais ça, si on va là-bas, c'était sûr que ça débouchait pas. On est revenu là.
Personne avait juste à descendre d'une rue et tac.
Elle vous attendait. Tiens, Manu, tu veux voir c'est qui là?
Ale zacznijmy jeszcze od takiego małego spojrzenia.
On est en retard là.
Pyk.
J'ai parcouru dans les escaliers.
Tak, to tam to jest droga, którą właśnie będziemy szli. Hop. Ciach. No to lecimy, nie? No pięknie, pięknie. Tutaj ludzie w ogóle biegają, widzę. No tak. Teraz bym chciał zostawić was trochę samych, żebyście mogli kontynuować ten spacer.
Jeżeli podobał Wam się ten klimat, jeżeli podoba Wam się ten klimat, jeżeli chcecie więcej takich głębszych relacji, wduście tam jakiś komentarz, żebym wiedział, a będzie powstawało więcej takich filmów, które będą dawały taki oddech oglądającemu.